Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Krzysztofie. Odpowiadam na Pana pytanie. Kiedy Bitcoin podbije swoje A T H, a kiedy Metahero podbije swoje A T H? Ja oczywiście na to pytanie odpowiem, natomiast tak jak zwykle sygnalizuję, że nie jest to dorada, po-, doradztwo ani porada finansowa czy też inwestycyjna. Odpowiadam na podstawie tego, co mi wyjdzie w kartach, ale bardzo chętnie. Zatem Pan Krzysztof pyta, może najpierw, kiedy Bitcoin pobije swoje A T H? Kiedy Bitcoin pobije swoje A T H? Kiedy? Kiedy Bitcoin pobije swoje A T H? Mhm. Kiedy? No już w czerwcu generalnie jest czerwiec, lipiec. Czerwiec, lipiec są świetne karty, tutaj mam Królową Denarów i dwójkę kielichów. Tak naprawdę no to kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. No lipiec tak już wygląda rewelacyjnie, tak, bo, bo dwójka kielichów mówi o najwyższych notach, o najwyższych, e, wynagrodzeniach, tak, o najwyższych stanowiskach, o zwycięstwie, o sukcesie, o mm, pięknej, szczęśliwej, prawdziwej miłości, tak. Generalnie to jest świetna karta, mówi o zwycięstwach, o pierwszych miejscach, czyli jak najbardziej. To w ogóle karty są bardzo dobre. Jeżeli chodzi o kwiecień, no to mam sąd ostateczny, czyli wyzwolenie się z czegoś, z jakichś negatywów, z, z, em, <clears throat> z jakichś kajdan, tak? Em, wyzwolenie się, uwolnienie, katarzis, tak? To jest kwiecień, maj, królowa kielichów, czyli kobieta pokazana w królowie kielichów, czyli taka, no serce na dłoni, będzie miała wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze tutaj losy, ale również należy się wykazać intuicją i raczej nie twardymi danymi, analizą, tylko właśnie sercem. Czerwiec, lipiec, no czerwiec, królowa denarów, czyli tutaj taka stabilność, duże korzyści finansowe, mm, czujemy się po prostu cenni sami, tak, czujemy, że odnosimy sukcesy, potrafimy osiągać sukcesy, tak, tutaj po prostu mm, inni nas doceniają również. Tutaj naprawdę świetna karta, ona mówi o takim dobrobycie, dostatku, niczego tu nie powinno zabraknąć. No i tutaj lipiec już chyba tutaj generalnie najlepiej wygląda. Lipiec, dwójka kielichów, tak jak powiedziałam, świetna karta, pierwsze miejsca, najwyższe noty, także zdecydowanie według kart Bitcoin pobije swoje A T H, no mniej więcej czerwiec, lipiec, tak, z naciskiem na lipiec. I zaraz zobaczymy jeszcze Metahero. Kiedy Metahero pobije swoje A T H? Kiedy? Pyta Pan Krzysztof, kiedy Metahero pobije swoje A T H? Kiedy? Kiedy? Mhm, kiedy?
W październiku. W październiku według karty już generalnie bardzo fajna karta jest w lipcu, bo w lipcu już tak stabilność jest taka, tak, budowanie trwałych struktur, coś takiego konkretnego, stabilnego, już jest ustabilizowana sytuacja, tak, to jest karta, taka karta krzesełko, tak, generalnie to jest ym, dom, rodzina, staje równo na dwie nogi, tak, pewnie, także i stawiamy mm, czoła wyzwaniom, natomiast no to jest karta mówiąca o takim troszeczkę braku rozwoju, ale o stabilności, o stabilizacji. Natomiast to niesamowity rozwój i pęd, tak, do przodu i wystrzelenie w górę jest w, na, na jesień, tak, w październiku, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, mniej więcej w okolicach października, ósemka buław, tak jak powiedziałam, no rozwój ogromny, wystrzelenie po prostu w górę, no szaleństwo, tak, dynam, dynamika, intensyfikacja działań tutaj będą bardzo dynamiczne, fajne, energiczne em, sytuacje, wydarzenia, tak, to już tu zdecydowanie. No jeżeli chodzi o kwiecień jeszcze, to czwórka kielichów, czyli no takie niedostrzeganie czegoś, co mamy przed nosem, niedostrzeganie wartości, należy nie tylko patrzeć, ale przede wszystkim widzieć. Jeżeli chodzi o maj, jeszcze takie wątpliwości, dwójka mieczy, em, czerwiec, karta kapłanki, czy jakieś tajemnice mogą wyjść na jaw, ale również należy się chronić energetycznie. Również sytuacje, które będą miały miejsce, po prostu pochodzą z przeznaczenia, z losu i my nie wiemy, co to za sytuacje, no ale one będą miały wpływ na dalszy tutaj bieg zdarzeń, na dalsze losy. W lipcu właśnie stabilność, czwórka buław, tak, taki konkret. Lipiec w sierpniu koło fortuny, czyli znowu taka sytuacja zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. No nagłe wydarzenia również takie nieoczekiwane, na które jakby nie mamy wpływu i to one będą jakby generowały dalsze tutaj decyzje i dalsze losy. Wrzesień, dwójka buław, czyli takie jeszcze trochę przeczekanie, tak, troszeczkę taka bierność, brak działania. No i wówczas już mamy na, w październiku, tak jak powiedziałam, rozwój ogromny, pęd do przodu, bardzo dynamiczne wydarzenia i, i po prostu temperament nieokiełznany, także według kart Metahero pobije swoje A T H w październiku tego roku. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, powodzenia. Dziękuję bardzo za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.